Co, wpadł?
No bo zajechał mi drogę, musiałem się... No też jej nie ustąpił. Ja tutaj na zakręcie zjechałem na pobocze, czy co?
Może.
Daj to spokój. A ja się bałem, że mi buchnie, bo tam są ślady na górce. No jest.
Myśli pan, że wytrzyma?
Dawaj, bo to silna jest żyta linka. Oj.
Zwolnij. No i dawaj. Jedź, powoli ruszaj. Dawaj, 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 do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. Myśli pan, że wytrzyma?
Dawaj, bo to silna jest żyta linka. Bo to silna jest żyta linka. Bo to silna jest, bo to silna jest, bo to silna jest.
Linka pękła. Spróbujemy moją. No dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Stój!
Ale diabeł skurkowany chyba pijany jechał, no bo ja uciekam na bok, a ten na mnie leci. I patrzy na mnie. Ja mu macham światłami, on nie reaguje.
Ma pan nóż? To się można przeciąć.
I ta pani potem za mną jechała, ona z nadleśnictwa. I to samo jej zrobił. To ona syrenę włączyła i on dopiero spierdolił. I stanęła i mówi, panie, to jakiś wariat. Ja mówię, no ja nie wiem.